Witam Państwa serdecznie na moim kanale Coś z Niczego. Dzisiaj postanowiłem Państwu zaprezentować bardzo prosty sposób na zrobienie uchwytu na telefon. Na pewno każdy z nas posiada tego typu uchwyty na telefon w domu. Ten akurat jest zrobiony z drewna. Nie jest to w żaden sposób coś, co reklamuje tą firmę. Natomiast ja wykorzystuję tego typu uchwyty u siebie w domu. No i sądzę, że dobrze sprawdzają się w moim przypadku do oglądania filmów. Czyli możemy tak ustawić lub w ten sposób wykorzystywać. I długo zastanawiałem się, żeby zrobić coś podobnego, co możemy nosić ze sobą, no ponieważ nie chciało mi się ze sobą nosić tego typu uchwyt. Postanowiłem zrobić coś podobnego, co ma taką samą funkcję i do tego będzie nam potrzebne tylko dwie rzeczy. Pierwsze to jest taki nóż do wycięcia oraz druga rzecz, którą każdy z nas posiada w domu, jest to zwykła karta, w moim przypadku już użyta karta bankomatowa. Nic więcej. Jak zrobimy taki uchwyt? Czyli pierwsze, co powinniśmy zrobić, to jest zrobić kilka nacięć. I jak wyglądają te nacięcia? Robimy nacięcia w ten sposób, z tej strony, z tej strony nacięcie robimy i robimy nacięcia w ten sposób oraz dwa dodatkowe nacięcia robimy z boku. Co z tego wychodzi? Mamy przed sobą zwykłą kartę, którą możemy schować bez problemu w naszym portfelu, zmieści się. Natomiast jeżeli my chcemy wykorzystać jako uchwyt do telefonu, to bierzemy telefon, wkładamy i możemy śmiało oglądać nasze ulubione filmy, nie trzymając telefon w rękach.
Jest możliwość wykorzystania danego uchwytu również w ten sposób.
Если хотели напугать меня эффектным появлением, у вас не получилось, Бонд. Будь М уверена в моей нечистоплотности, она бы прислала агентов с двумя ногами.
Także jak widać, system jest dość prosty, działa i nie kosztuje nic.
А уж я бы знал, кого подвесили до двух рублей. Верно?
Jeżeli Państwu spodobał się ten filmik, proszę postawić
Ведь за вами не числится убийств, нужно совершить два.
łapę do góry. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.